Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści dziewięć E D T opublikowano, czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dziewiętnasta dwadzieścia E D T we współczesnych pojazdach O B D, Onboard Diagnostics. To system diagnostyczny, który monitoruje zachowanie silnika oraz sposób, w jaki wytwarza i kontroluje emisję. Jego główna funkcja jest wykrywanie usterek lub nieregularnych sytuacji i przechowywanie odpowiednich informacji za pomocą kodów. Zobaczmy tutaj, jak długo trzeba jeździć, aby zresetować specyfikację O B D. Każdy kod jest kodem usterki, który jest zgłaszany na desce rozdzielczej samochodu i może być odszyfrowany za pomocą skanera podłączonego do portu O B D. W ten sposób, gdy występują problemy z paliwem, gazami silnikowymi, katalizatorem lub czujnikami tlenu, O B D dostarcza dokładnych informacji ułatwiających diagnozę i naprawę. Jak długo muszę jeździć, aby zresetować O B D? Dlaczego O B D jest ważny w Stanach Zjednoczonych? Jak długo muszę jeździć, aby zresetować O B D? Szacuje się, że aby zresetować O B D, należy przejechać od pięćdziesięciu do stu mil, od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu kilometrów. Oprócz odległości, wybrana trasa musi obejmować różne warunki jazdy, zarówno szybkie, jak i wolne, i nie może być stała, T J. Należy robić ciągłe postoje. W ten sposób, po usunięciu powyższych kodów, system O B D będzie monitorował zachowanie pojazdu i będzie gotowy do wysyłania kodów diagnostycznych, które można sprawdzić za pomocą skanera O B D. Dlaczego O B D jest ważny w Stanach Zjednoczonych? O B D ma pewne znaczenie w Stanach Zjednoczonych poza jego rola jako jednostki diagnostycznej silnika, zapewnia zgodność z normami emisji spalin. Pojazdy z systemem O B D spełniają rygorystyczne normy określone przez Agencję Ochrony Środowiska, E P A. Dla tej agencji federalnej system ten odgrywa kluczową rolę w ograniczaniu emisji zanieczyszczeń. Zapewnia pozytywny wynik kontroli pojazdu. System ten ułatwia coroczne kontrole emisji spalin wymagane przez D M V w celu odnowienia rejestracji pojazdu. Dzięki niemu egzaminatorzy mogą szybko określić, czy pojazd spełnia wcześniej ustalone standardy. Przyczynia się do bezpieczeństwa i konserwacji. O B D pełni funkcję prewencyjną poprzez wczesne zgłaszanie problemów za pomocą kontrolek ostrzegawczych, takich jak check engine. Kierowcy mogą wtedy zająć się nimi, zanim przerodza się w poważniejsze usterki. Umożliwia przestrzeganie prawa. Wszystkie pojazdy sprzedawane w Stanach Zjednoczonych muszą być wyposażone w O B D dwa, druga generacja tego systemu.
Standard ten został narzucony w połowie lat dziewięćdziesiątych w celu ułatwienia diagnostyki pojazdu, ale także w celu zapewnienia konserwacji pojazdu. Dzięki ostrzeżeniom i lampkom ostrzegawczym kierowcy S A znacznie bardziej zaangażowani w dobry stan swojego pojazdu, wydłużając jego żywotność i ograniczając problemy, które mogą prowadzić do większego zanieczyszczenia.